Idę na wybory, ponieważ mam wpływ na naszą historię.
Idę na wybory, ponieważ chcę decydować o tym, kto będzie rządził.
Pójdę na wybory, ponieważ nieoddanie głosu nie jest rozwiązaniem.
Idę na wybory, bo znam swoje prawa i obowiązki obywatelskie.
Pójdę na wybory, ponieważ patriotyzm to nie tylko Mazurek Dąbrowskiego i Orzeł w Koronie.
Pójdę na wybory, ponieważ 25 października to również moje święto narodowe.
Pójdę na wybory, ponieważ jest to dla mnie przywilej, którego ćwierć wieku temu pozbawieni byli moi rodzice i dziadkowie.
Pójdę na wybory, ponieważ to najważniejsza decyzja, jaką może podjąć obywatel o losach naszego państwa.
Spotkajmy się na wyborach!
Bądź nam zawsze naszym domem, wytęsknionym, wymarzonym. Obudź się, Polsko, biją w dzwony. Kraju mój, Polsko ma, ojczyzno ma.